Padaj mnie tu, nie?
Siemaneczko, siemeczki, nazywam się Malinka Games i dzisiaj gramy znowu w Piggy i teraz testujemy o, moją mapkę, a dzisiaj ze mną jest... Kolejny raz.
Koniar Podłoga dwa jeden dwa jeden dwa trzy, hi guys!
Tak, jest znowu, już kolejny raz, ja już nie wiem, ile my na, mamy ze sobą nagranych tych filmików. Dobra, no i jesteśmy na mojej mapie, możecie zobaczyć po spawnie. No i zaczynamy, w sensie gramy pierwszą grę moją. Grajmy.
Okej.
Ty jesteś. Prawda?
Ty jesteś Piggy? Ja jestem Piggy.
Mhm. Tak. To poczekaj.
A, no to czekaj, okej, dobra, game over. Ty musisz być Piggy.
Zobaczymy. E, play.
E, no, ja tutaj, no jest okej.
Player. Znowu.
Dobra, teraz ja jestem Piggy, okej.
Dobra, jestem ja Piggy. Ja, ja jestem ja Piggy.
Okay.
Dobra.
Tylko nie zabijamy się, nie?
Tak, tak, nie zabijamy się, bo musi tutaj przejść. Zobaczymy, czy sobie poradzi, czy nie. czternaście, trzynaście mi- sekund masz jeszcze, dziesięć, więc spokojnie, nie musisz się śpieszyć.
Dobra, teraz tylko wystarczy, że poszukam białego klucza i już będę miała wszystko zrobione. Hello?
Hello. A!
Oh my god, no! Oh my god.
To jest bardzo prosta mapka.
Okej, uwaga, idę.
Okej, to idź. Dobra. Fajnie.
Ale szybciutko to rozwiązałam. Ej, to może możemy jeszcze raz chyba, nie?
Mamusi tak
Albo nie. To e, teraz będziecie, e, od razu za chwilę się wstawi druga część na mojej mapce.
Tak.
To do zobaczenia.
Wandzia, leć Roberta okno jeszcze do tych.